Niebawem.
No Labryga nie dyga, poczekaj, daj, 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 daj.
Co ty? Ale to skąd wiesz, jak chcę z tobą w ogóle rozmawiać? Podchodzisz, zaczepiasz.
Chodź, lubię cię. Daj na chwilę ten mikrofon, chcę z tobą coś pogadać. Potrzymaj na chwilę operator.
Mówiłem ci, żebyś nikomu nie mówił o naszym związku.
Ale nie mówiłem! Słowo honoru niczym Denis Zamiękki.
No ja myślę, bo tej nocy zrobię ci taki masaż, że go nigdy nie zapomnisz.
Zawsze tylko obiecujesz tak, że oddam ci kasę i już nie chcę.
Dobra, e, sprawa, sprawa wyjaśniona tutaj jak zwykle. Mamy pewne, pe, pewne interesy.
No siano mi wisi, siano mi wisi, kurwa, i nie chcę oddać, dlatego chciałem z nim, słuchajcie, porozmawiać na boku.
Ja wiszę, ja wiszę. Na low kicki się założyłem, bo ze mną się założył i myślał, że wygra, bo że nie chciał, bo już wiedział po przegranej ze mną, że nie wygra.
W porządku jest, w porządku, już dogadaliśmy, kiedy mi od, odda, ale to wiecie.
Tak?
Wymaga czasu po prostu, ja go rozumiem, ja też jestem człowiekiem.
Miała być zadyma, a dzisiaj była metodyka walki.
Ale, ale przez to, przez dzisiejszą ym, ym, galę, to kurwa w końcu a zarobiłeś, mam nadzieję, że mi w końcu oddasz.
No, no, nie, nie stawiam, to wiesz. Ale na, na, za swoją pracę może zarobiłem.
No tak, no dlatego mówię, no.
Tak.
Którą wykonujesz ym, perfekcyjnie.
Eee, tam do perfekcji, wiesz, zawsze trzeba zostawiać sobie rezerwę, bo tak mógłbym powiedzieć o twoim pojedynku, że było perfekcyjnie, a nie powiem, że było perfekcyjnie.
No nie, no nie, no ja też uważam, że było stabilnie. Bo jak na, jak na gościa, który zdobywa kontynenty tak naprawdę.
Ja nie powiedziałbym, że było stabilnie, było zdecydowanie więcej niż zazwyczaj pokazujesz, bo zazwyczaj pokazywałeś awanturę albo tę walkę, walkę w stójce, natomiast tutaj była pełna taktyka i przekrojowość. Ja mam wrażenie, że z takim doświadczonym rywalem to jest istotne, żeby zbierać takie doświadczenie, bo tam mogą się śmiać, że K F C, a nie U F C, że nie contender, natomiast no to był, to, to był, to był, to wiadomo, że to nie był rywal po pełnym okresie przygotowania, ale, ale wymagający, ale no o, już jest coraz lepiej, no.
Ale Maciek, niech się śmieją, niech się śmieją. My to, my to, my to dowieziemy, my to dowieziemy. Step by step, step by step, my brother. No, coraz lepiej.
Tam nie wiadomo jak parasolka, ale step by step rozumiemy.
Jest, jest condition, jest, jest condition.
Nie brak condition.
Jest condition, nie, jest condition. Jest.
No powiem ci, że tym, tym, tym zaimponowałeś. piętnaście minut wytrzymałeś, wiadomo, że gabaryt po twojej stronie, ale trzeba było dobrze kontrolować te ruchy przeciwnika z pleców, bo on dobrze się kręcił, dobrze bronił tę pozycję.
Powiem ci, że no na pewno doświadczony gość, no nie ma co gadać, no trzydzieści walk zawodowych. E, ja jako młody adept, który dąży do, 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 takich, do takich postaci, słuchaj, no to, to są niesamowici tak naprawdę zawodnicy, no nie ma co gadać. Ja do niego osobiście e, nie darzę go sympatią, ale jeżeli o, o, o karierę sportową, szacun, okej, dobra. Fajnie wyszedłem z nim. Powiem ci, spodziewałem się tego, że będzie przepracowane trzy rundy na pełnym dystansie. Szukaliśmy rozwiązania, żeby przedwcześnie to skończyć. Szukałem tych łokci, ale jednak doświadczenie jego pokazywało, że też się potrafi bronić. Co prawda nie, nie, niektóre fajne, krótkie weszły. Próbowałem też powstać z pozycji parterowej i przyłożyć w niego. Raz mi się udało, dwa razy mi się też nie udało, bo to zblokował. Kurde, całkiem inna praca z tak doświadczonym zawodnikiem niż, niż z jakoby amatorem, nie?
Nawet, nawet jak zyskiwałeś tę pozycję półgardy, która dla zapaśników jest pozycją wygodną, pewnie z Anzorem często robicie pracę z półgardy i szukałeś wyciągnięcia prawego kolana, to on sprytnie sobie wiązał nogi, bo już wiedział, w którą stronę idziesz i nawet jak już wydawało się, że kolano jest już poza linią bioder, wtedy już wyciągnąć jest łatwo e, tę nogę do końca, to on potrafił podnieść biodra, skręcić lekko, a nawet jak podnosiłeś lekko pozycję, to od razu bioderka leciały na bok w twoim kierunku, żeby już straszyć tym przetoczeniem.
Tak, tak.
On był bardzo świadomy, pomimo tego, że cały czas był na plecach, to trzeba było uważać w każdej Sekundzie.
Tak. Wiesz co, ym, powiem tak, no, ja byłem zdziwiony, że on nie potrafił spode mnie wyjść.
No ale ty jesteś ciężki, klocek, niedźwiedź.
Bo za, ale zawodnicy, okej. Spokojnie, dwa i pół roku jestem w klubie W C A i dopiero tak naprawdę od dwóch miesięcy zaczynają, zaczyna mi wychodzić M M A i się tym cieszę sportem. Przez dwa i pół roku tak naprawdę byłem tarzany po macie przez zawodników jak zwykłym, wiesz o co chodzi, jak zwykłym ręcznikiem. Poważnie.
I Dancio tylko prowokował tam przy sparingach.
O Jezu, dajcie to mnie masakrował mnie cały czas.
A Dancio z góry jak się położy, to jest taki klocek.
O Jezu, chłopie, Cały, cały czas mnie dociskał, e, słuchaj, i nie odpuszczał, co jest najlepsze, a ja, ja też nie mówiłem, e, Daniel, zejdź ze mnie, zejdź ze mnie, tylko próbowałem po prostu rozwiązania i e, dziękuję wam za to, że no, te, takie tempo przybraliście na mnie przez te dwa i pół roku, zaczyna mi to wychodzić, zaczynam się umieć bronić.
Pozdrawiamy Daniela Milańczuka.
Dwa i pół roku temu, jak przyszedłem na matę, wyszedłby ze, spode mnie siedemdziesięciokilowy gościu. Teraz, jeżeli masz,
Ja bym, wyobraźcie to sobie, e, mniejszy ode mnie gościu by wyszedł spod Denisa. Nie no, już przesadzę.
jeżeli byś był doświadczony, no nie gadaj.
No, nie jestem? No zobacz, ale nie, ale zobacz, ale zobacz, zobacz na mnie, zobacz na mnie.
W, a maraton, w maratonie, w maratonie, w maratonie, maratonie na długie dystanse jak najbardziej, ale w, w M M A no nie, nie powiedziałbym.
Tlenu dzisiaj nie zabrakło, natomiast y, mam jeszcze jedno pytanko, bo za twój pojedynek ogromne gratulacje, bezcenne doświadczenie tutaj nie dyskutujemy. E, pewnie kolejne historie trzeba pisać, natomiast czy oglądałeś dzisiaj pojedynek Denisa Załęckiego, bo to jego wyzywałeś do, do kolejnej walki, natomiast nie wiem, czy miałeś okazję widzieć tę walkę z Filipem Bątkowskim.
Tak. Jest akurat, akurat z Hubertem robiłem wywiad i widziałem tutaj na telebimie jego walkę. No co, no faulował e, Załęcki, czyli za miękki, za miękki, to zadali za miękki, do statusu nie, zmie, nie, zmienię, nie zmieniam statusu Denisa Załęckiego, pseudonim za miękki. Nie ma takiej kurwa opcji, dostanie w pizdę, już mi tak wkurwia ta, ta, ta osoba, w czerwcu niech wychodzi i niech szuka...
Tu jesteśmy grzeczni.
A to przepraszam bardzo, to przepraszam, <laughs> to przepraszam, to, to, już, to, już, to już wracam, to już wracam, to już wracam, to już wracam, bo, bo, bo odleciałem, odleciałem, odleciałem.
No. Jeszcze nie ma trzech dych na karku, wiesz, młody ciężki, młody ciężki, odpływa nam tu fejmowskie, frikowe klimaty, a to wiesz, pamiętaj.
W każdym bądź razie tak, chciałem powiedzieć tylko to, <laughs> nie no, ja jestem gotowy na czerwiec, on będzie następny. Niech sobie wybierze formułę. Co prawda jesteśmy w fejmie. Jestem gotowy na to, żeby łączyć poważne walki, takie, takie jak z Jayem Silvą i mieszać je z eksperymentami tak zwanymi, bo to też daje mnóstwo emocji, daje też show i to jest widowiskowe.
Widziałeś Sianosa dzisiaj?
Widziałem się na to jest koń, to jest koń, to jest koń i on, y, powiem ci szczerze, że w przyszłości jak najbardziej, niedalekiej przyszłości, też jest gościem, który, który, z którym będzie się trzeba zmierzyć, no nie ma co ukrywać.
Jak to jest...
I ja nie jestem za miękki, że będę spierdał od tego, nie?
No to nie uciekaj, nie uciekaj. Pewnie się będziemy łapać, nie męczę cię, bo pewnie jeszcze tutaj ktoś może poluje, chyba Mati, nie wiem. Polujesz? O, to, to przekazuję, żeby ci nie uciekł.
Kurwa, ja to jestem wzorowym... Ja to jestem...
Widzisz?
Chciałem jeszcze powiedzieć tylko, chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że jestem wzorowym pracownikiem, nie?
Ja jestem... Bywasz, bywasz, jak ci się chce, jak ci się nie chce, to jesteś niegrzeczny.
Eee, ja nie jestem za miękki, ty chyba mnie pomyliłeś z kimś.
A co ty już loła wyprowadzasz?
Denis jest, Denis, Denis jest tylko jeden.
Uspokój się, kurwa, bo mi nogi zmieciesz.
Prawdziwy Denis jest tylko jeden.
Dzięki. Dziękoweczka i gratulacje, naprawdę.
Pamiętaj, nie, o tym co gadaliśmy tam, nie? Wariacie?
Tak, pamiętam.
No, odej mi tam w terminie, nie?
Tak. Będziesz miał. Jak zasłużysz.
Dziękujemy bardzo. E, moje... Zrozumieć, ja go rozumiem. Dlatego mi łatwiej się z nim rozmawia. Idę do ciebie. Bo na live jesteśmy, czekaliśmy na jakichś rozmówców, ale to już jest chyba bida.
No już, już wszystkich zawinęli. <laughs> Widziałeś, co tam się działo?
Nie.
O kurde, ci powiem tam poza kamerami, nie będę tego mówił, ale grubo.
Ale po walce wieczoru? Kurde, no to widzicie, no to powiem, powiem wam, że ten obiekt jest ciekawy, natomiast to jest tak mało miejsce, że właśnie on sprzyja takim...
Kurde, ciężko jest go w ogóle zabezpieczyć, nie? A jeszcze najlepsze jest to, że nagrywam z Denisem Labrygą wywiad i tam chwalimy ochronę, że wiesz, że tutaj ich rozdzielają, to tamto.
I Józef z Krakowa.
I stary pięć
Strony. No szkoda, no ale no tak to jest we freak fightach.
Kurwa, on ma takiego farta, że jest takie zabezpieczenie mocne ochrony na fejmie, bo kur... co przechodzę koło niego normalnie tak mnie budzuje, żebym...
Często się mijacie?
No, często z ochroną. W ogóle bez. <laughs> W ogóle bez.
Ale widzisz,
W ogóle, w ogóle się nie mijamy bez ochrony.
dlatego pochwalmy naszą ochronę, że działa dobrze, nie?
No to, no to, to nie, no to no działa, bardzo dobrze działa.
Yy,
Wiadomo, że ja nieraz wykorzystam moje spryty techniczne, które wiesz o co chodzi, szlifuję jako niedźwiedź w jaskini.
no, już się popisałeś ostatnio.
A wiesz, szlifuję sobie patenty na to, żeby obejść tą niesamowitą ochronę, a wiesz. Nie, udaje mi się, ja, udaje mi się to, nie?
Żartowniś, kurde. Żartowni się znalazł
I
dają to
Grybus.
Józef z Krakowa.
tamto.
Yy, czyli co?
I stary pięć minut później się dzieje to i komentarze, no Hubercik, źle się <laughs> zestarzały twoje słowa.
Nie, no ale powiem ci, no kurde, no nie, nie mogą się takie sytuacje dziać, że Józef skakuje przy...
Ale to stary, tak, ale widzisz, ale to już który raz, mordo, konferencja to samo była, nie? E, przecież to się, wiesz, zepsuło się przez to i...
No i tak naprawdę jedyna osoba z narożnika yy, Alberto, która mogła wskoczyć. Z drugiego też, no bo nie, nie posądzam w żaden sposób Kamila Paczuskiego albo Bartka Fabińskiego, że...
Kto tam jest, Tazy? A kto?
No.
A.
Alberto? Alberto jest? O, no to trzeba też pójść. No ale no nie podejrzewałbym nikogo poza Józefem i to była tak naprawdę jedyna osoba, którą trzeba było pilnować, żeby nic nie odstawiła, bo wiadomo, że u niego emocje czasami biorą górę. I tak się powstrzymał, bo tam się zbierał do uderzenia, a tak naprawdę tylko odepchnął tego Taziego.
No ale nie powinno być takich sytuacji, kurde, to wiesz, to jest...
Nie, no to w ogóle bez dyskusji.
To jest, trzeba chronić zawodników, no nie? No bo stary, to jest walka wieczoru, no masakra.
A jak generalnie oceniasz yy, galę?
Ty, no, no chyba najlepsze od dawna, co?
Doskonała.
Ta gala była moim zdaniem najlepsza ze wszystkich. Totalnie rozniosła, rozniosła system, masa emocji, masa zwrotów akcji. Lekki niedosyt, ponieważ dałbym dziesięć na dziesięć, co w moim przypadku jest, jeszcze się nie zdarzyło. Zachowałem to na mega spektakularną galę, którą i tak była, ale ten knockout, o którym mówisz, sprawiłbym, żebym tutaj przyszedł i powiedział, to jest to, to jest dziesięć na dziesięć, a w tym momencie, momencie daję dziewięć i pół i tak uważam, że ta gala przychodzi do historii, jest najlepszą galą ze wszystkich do tej pory.
Ten po każdej gali tak mówi.
Nie, no, no, no ostatnia...
Po Fame dwadzieścia cztery były tyle kontrowersji, a na żywo się fajnie oglądało.
No a nie? Sam tak mówiłeś.
No nie, no tak, tak, tylko że ja nie chcę, den- nie chcę denerwować widzów.
Wszyscy tak mówili.
Natomiast tutaj dobre walki były.
Ale nie, ale ja widziałem komentarze, że chyba ludziom się podobała ta gala.
No stary, miałeś tak, dobrą walkę dwa na jeden Sianosa, Sianos jest przekotnie, wstawał, padał, wstawał, padał, ale koziołek.
Nie no, siano to rozwalił system. To on złote zęby miał ten potem wrócił, no.
Na dole. On miał, na dole, no.
Tak? On nie miał wcześniej złotych zębów, przecież ja prowadziłem jego face to face. Nie miał wcześniej złotych zębów.
Stary, bo, bo nie patrzyłeś na dolne zęby.
No co ty gadasz, stary, złoto to bym od razu wyczaił, no co ty? Co ty, co ty?
A, okej.
A co ty sugerujesz, co ty? Co ty? Alan przyszedł, stary, kurde, słuchajcie. Nie wiem, czy... Mateusz, dodaliśmy Alana, czy nie? Kurde, nagrywałem wywiad z Szachtą, przyszedł Alan i tak się rozpłakał, stary, na wywiadzie. Normalnie płakał, nie? Ale to nie były takie łzy, że wiesz, że mu się zaszkliło, tylko normalnie płakał. Mówił, że, że, że wiesz, że przeprasza, że, że to, no, załamany był. Ale naprawdę był, był po prostu załamany.
No kurde, ale dzisiaj to nie miał nic do powiedzenia. Każdy lewy wchodził, jakby ciężko, ciężko w ogóle jakkolwiek tam zrzucać na niego winę, bo wziął ten pojedynek, ale też tłumaczyć też nie ma co.
No totalnie. Gdzie ten live jest? Zaraz zobaczymy.
A jeszcze mam pytanko odnośnie Denisa Załęckiego i Filipa, Filipa Bątkowskiego.
Co tu piszecie, słuchajcie.
O, widzicie, tutaj prąd na przykład na tej hali może spaść, bo komuś się wyłączył jakiś przełącznik.
Ty, ale mocni są, co wywalili, stary? Ale zobaczcie.
Czę- często chowają w Częstochowie prąd.
Ale ogólnie, no to mega słabe, stary.
Ale korki gdzieś wysiadły. To, to nie jest hala.
A patrzcie, najlepsza reklama dzika.
Podejrzewam, że korki.
A dzik dalej działa. Wywaliło wszystkie kory, a dzik dalej działa.
Niezależne zasilanie, bo oni są na energetykach.
No. <laughs> O, jest.
O, widzicie, nie, no korki gdzieś pewnie waliło. E, no i co-main event dobra walka na przykład. Przecież Tuszol z, z Golą, no powiem ci...
Kurde, ale tu jaki wariat, co? Ale w ogóle ja, ja z nim rozmawiałem, stary, jak on przychodził z techniki do techniki.
Ja też. No.
Tutaj e, krucyfiks, tutaj trójkąt nogami, e, tutaj balacha, kurde.
Ale nie dociągnięć też było i... Ale oni krótko, ale oni krótko robili ten parter, bo...
O Jezu. No, trenował ile?
bo...
Trzy tygodnie?
No i Kuba, i Kuba powiedział, że generalnie ma smykałkę, Kuba Wikłacz, że ma smykałkę do tego parteru i, i że ma ten dryk.
Tak, też z nim rozmawiałem.
Wzruszył się w ogóle Kuba, zdarty głos, Patryk Bandurski słowa już nie może powiedzieć, darli się w tym narożniku, Bungee żyło. I Robert Ruchała dołączył do, chyba do Bungee, bo w pierwszym rzędzie tam skakał z kibicami e, Tuszola.
A on nie jest z dzików?
Ja nie wiem, no chodził tam, tam ławkę podnosił, ale nie wiem, czy on ten...
Czyli tam gdzie zasięgi.
Gdzie koledzy? On wiesz, Frency, Frency, amerykańskie Frency z Kubą, Kubą Wikłaczem kibicował pewnie Kubie.
Gdzie koledzy? Dobra, czekaj.
Jakie jeszcze walki?
Widzowie.
Dwie pierwsze i patrz, i na otwarcie trzeba dawać dobre walki. Nie no, dwie, dwie.
No, ta pierwsza walka to była masakra.
No Lizaka też taka była z tym Filipkiem, wypunktowana kunktatorska. Kontrolował ten pojedynek, tu nie można nic zarzucić, natomiast naprawdę klasa.
Czekaj, co to jest? K S W chciało, dało no, zrobić galę tutaj, produkcyjnie właśnie był problem. Ale hala ogólnie fajna.
Dobrze wyglądało i dobrze się oglądało i sporo ludzi było, dobry doping, akustyka też całkiem niezła.
Hala fajna. O, tak? Wrzucę go teraz, no. Jak nie masz prądu?
No to, no, no to trzeba gdzieś się tam podpiąć, tutaj ten, pod któryś kontakt.
No bo oni te kable gdzieś porozłączali pewnie zasilające i wiesz, i chcą wygonić...
Tak. Trzeba gdzieś tutaj się, Mateusz, podpiąć i wrzucamy. Słuchajcie, zaraz, zaraz wlatuje wywiad z Denisem, a tam był taki dym.
Chciał wygonić dziennik. A właśnie co się tam wydarzyło?
To kurde, no bo ja nagrywałem tutaj wywiad z Denisem, a tam nagrywał ktoś z Labrygą, nie? No i co? Oczywiście dwóch przyjaciół spotkało się wzrokiem. Stary, statywami <laughs> rzucali. No jaja były straszne. No i zabrała ochrona Denisa.
Mega.
No ale no to freak fighty są takie, no tak? O, zobaczcie, dziki.
Weź też dla mnie, weź też dla mnie.
Co? Idź to dodaj, no.
Weź też dla mnie Sauera. Sauera.
Widzowie, weźcie, dajcie znaka, kogo byście chcieli, żebyśmy zaprosili, żebyśmy zaprosili do Freak Show.
O, w poniedziałek do programu Freak Show.
Ja odpalam czat i dawajcie. E, e, powiedz, Hubert.
Uszol, pozdrawiam ciebie, Uszol. Ja nie mam przez D na nazwisko, także nie do mnie. Grek, koniec kariery. No Grek się kurde nie dowiózł, no. Spodziewałem się, więc nie wiem, czy tam jakiś problemu zdrowotnego nie było, bo, bo ten pojedynek był fatalny na otwarcie.
Idź do Alberto, nie męczysz Huberta. Wywiady robił po, niech odpoczywa. Ty mu zawracasz gitarę.
No ja nic nie robiłem.
Szachta kontra Ferrari, Tazy, Tazy, Józefa. No kurde, ty nie wiem, kogo możemy zaprosić, co?
Sianosa.
Weź pomyśl ty też. Alberto, Józef, Deichmann. Józef.
Sianosa. Sians, Sians jest dobry, dzisiaj naprawdę był zmęczony po walce, ciężko mu się tam zbierało, ale jest no przekot, no przekot.
Ja też padnięty jestem.
Turski gdzie bur oglądał i chyba pojechał.
Gala dziewięć na dziesięć, przepraszam.
O właśnie, dajcie notę, dajcie notę, dajcie notę. Od jednego do dziesięciu, jak oceniacie galę Fame dwadzieścia pięć?
Jestem zmielony. Rozparę, Tazy, Alberto, Tazy.
Czekaj, zobaczymy jakie noty.
No wszyscy Tazy.
Tazi, Tazi.
A może to z jego zaprosimy?
No nie był u nas.
No.
Był na, tylko na łączeniu, nie? E, był na łączeniu. Śpiący ochroniarze.
A ten co się tu sadzi do mnie? Wali cię, frajerze.
Patrz, Hubert, Hubert są negatywne komentarze i Hubert banuje. Ale nie, nie mogą być wulgarne.
Ty... No ale stary, widziałeś?
Nie, nie. O, patrz, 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 oceny.
No dziewięć, siedem, dziewięć, dwa, osiem, siedem, trzy, osiem, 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 osiem chyba najwięcej, co?
Dwa, cztery, osiem, osiem.
No to słuchajcie, w czasach, kiedy wszyscy narzekają e, aktualnie, wiesz, na friki, no to ósemka to jest bardzo dobra ocena.
No to jest dobrze.
To jest bardzo dobra ocena.
Wybadam temat, natomiast wstępnie słyszałem, że nawet dzisiaj e, pogoda dopisała sprzedaży.
Hubert, pozdrów, pozdrów Piotrek. No, słyszałem, że słonecznie było.
Że a aura, w, w, w naturze musi być równowaga i aura na zewnątrz była taka, a jednak ludzi przed odbiornikami sporo.
Hubert, dawaj na tendura w Częstochowie. Jadłem dzisiaj tego tendura w Częstochowie, średni był. Nie smakował mi za bardzo. Byłem dzisiaj.
Pięć, bo nie oglądałem. O Jezu, tacy, no to po co wchodzisz?
Osiem, nie, ale chyba najwięcej ósemeczek, bo gala sztos. Mściwój, opowiedz o ochronie.
Nasza ocena? Nasza ocena? Ja daję...
Siódemkę.
A ja właśnie nie mogę ocenić, stary, bo ja robiłem wywiady i wiesz, w większości walk nie widziałem, no nie?
Ja, ja daję siódemkę, bo początek, początek słaby, te, ta walka dziewczyn też nie dowiozła do końca, końcówka dobra, bo jak są kontrowersje, to coś się, coś się dzieje, dwie, dwie ostatnie walki, dwa na jeden dowiozły mega, dwa na jeden dowiozły mega, bo i nawet Najman z Nefati <laughs> to też nie było złe.
Ale, so, ale sobie jutro nadrobię. Tak. Ale powinno być jak najwięcej tych walk, dwa na jeden moim zdaniem. No sztos są one.
Ale nie, te formuły można mieszać jeszcze w wiele sposobów.
Tak.
Jest, było wiele rzucanych pomysłów, natomiast no zawsze gdzieś są problemy z zorganizowaniem tego, ale jest dużo.
Czy weszło? Tak, no jeden dzisiaj yy, do przodu mam.
Ja nie stawiam, także wiesz, to, no, to ciężko. Pasta versus Labryga.
Opowiedz, co się stało. No tutaj no się pokłócili chłopaki, pobili się praktycznie. Zaraz e, wpadajcie do mnie na kanał, bo wrzucamy wywiad z Denisem i tam wszystko będziecie mieli pokazane. Także tam, opatrzcie, o tam Mateusz obra- e, już obrabia wywiad i zaraz go wrzucamy, no nie?
Krystiana mówi, że łapkę dobiłem. Nie dobiłem, bo właśnie mi spada. Hubertowi też spada, spadają kilogramy, bo na rowerze zaczął jeździć.
No ej. A mogę, a mogę coś pokazać?
Adrian on pisze. Turski, tur, Turski zjarany. Nie jestem zjarany, stary. I ja pracowałem przez pięć...
Wej, a, a dlaczego się tłumaczysz?
Nie, bo tylko chcę powiedzieć, bo ja mam oczy świecące, ale jestem po prostu zmęczony. Co to jest? A te dni treningowe?
No.
Stary, co możesz zaznaczyć i...
Co kurde zaznaczyć?
I, i się działa.
We.
Ja się nie chwalę, ile ja treningowych robię. I e, wiesz co, za kamerą, z, bo, bo, bo musisz mieć, yy, wiesz, cały czas większy, większe, większe działanie, większą intensywność działania.
Ojej, ale ty musisz zawsze zaznaczyć coś o sobie.
Ja bym był złośliwy, to bym, to bym poprosił mojego operatora o odwrócenie się o sto osiemdziesiąt stopni, natomiast <laughs> nie będziemy tego robić. Jest człowiek, który jest bardzo interesujący. O, Dziki Manola zrzuca ciekawy, e, ciekawy pomysł. Turniej dziennikarzy.
Bijcie się, mi się nie chce. Mordo, ja jestem tak wywalony z kapci, ja cię kręcę jeszcze, i, jeszcze, a jeszcze jadę ten, yy, nagrywać wywiady teraz w hotelu.
Robisz? Nie no, my, my to chyba będziemy się zbierać. Wstawisz ten wywiad, co się odwaliło w oktagonie.
Tak, wstawimy. A właśnie, Mateusz, a z Alanem gdzie jest ten wywiad? Wstawiony?
Ja idę jeszcze zobaczę, czy uda się ściągnąć na przykład tego Alberto, czy nie.
To idź. Patrzcie.
Ale po co ty się chwalisz? W ogóle zasięg tu jest słaby strasznie.
Jutro, jutro gdzieś tak godzina ósma, dziewiąta wpadnie ten wywiad, widzowie. Pozdro, widzimy się w poniedziałek.
Eee, Turski, ty nie rób wywiadów, tylko gadaj z luźnym. Dobra, jeszcze przejdziemy. Może tamten Alberto będzie, bo Alberto warto by było złapać. To samo, no. Co tam? Zmęczony?
No z nim może być ten dobry dym, dawaj.
Kto... O dobra, dobra, idę, idę, dobra, dobra, dobra. Co tu się dzieje? Fan, fan sportu.
No, co tam?
Co się wydarzyło, powiedz mi? Jaki, oku, jaki okularnik, kto? Jakie dymy?
Jestem bardzo zdenerwowany, nie mogę o tym za dużo mówić, bo dostałem taki feedback. Więc ogólnie jestem zdenerwowany na to, że nie ma Denisa tutaj, no. Po prostu uciekł przez to, że ochroniarz się... W ogóle ochroniarz się wtrącił w y, sprawy między Labrygą a Załęckiem, nie?
Jak to?
No wtrącił się między Załęckim a Labrygą i to mnie trochę zszokowało. I przez to ja nie mam teraz materiału, który chciałbym zrobić z Denisem Załęckim. No jest lipa, no. Macie, jest lipa, no.
A to ten Wiking?
Ogólnie nie, nie, nie mieszajmy w to Wikinga, to są jacyś okay.
Wiking brał udział.
inni ludzie zupełnie, wiesz. No ogólnie jest, jest lipa, no.
Dawaj to szybko.
Grubo, to ja się nie spodziewałem, że jesteś tam ochroniarzem.
Znaczy, wiesz co, pierwszy raz się spotykam, że wiesz, że jakby ochroniarz jest postawiony w kontrze do zawodnika. Byłeś tak, świadkiem czegoś takiego?
<laughs> Co on taki napięty?
No zdenerwowany, no weź się.
No bo wiesz, no bo...
Zdenerwowany.
bo...
Ale tu taka fotka ładna. Kaz.
Nie, nie, tego to chowajmy, ale wiesz, no jestem wkurzony, bo nie mam Denisa Załęckiego, no. A chciałem mieć z nim rozmowę i przez tego gościa nie mam. Denis się wkurwił.
Dymy. Patrz, patrz jak się robi miniaturka. Potężne dymy.
Zobacz.
No dobrze, dobrze, niech się klika.
Ale nie, no Maciek, nie, no to wiecie, no musimy, musimy tak zachować, nie? Jakieś takie standardy, no. Brakuje tego.
<laughs> Ja nic nie poradzę, no jesteśmy w świecie freaków, stary.
No dobra, no.
Co, co ja mam poradzić, że tu standardów nie ma.
Słuchajcie, jestem bardzo zawiedziony.
Za, zawiedziony ziomuś.
Przyjechałem tutaj z Warszawy, do Częstochowy, wiecie, to zjadłem, dobra, okej, pierogi, poszliśmy na Jasną Górę, wszystko spoko, no ale no...
Ale roboty nie zrobił. <laughs>
Ale nie zrobiliśmy roboty, no.
Popłacz się.
No patrz, zobacz.
No ale nie, trzeba też zrozumieć dzienni, dziennikarzy.
Ale nie, tak ci piszą tutaj. Tak.
<laughs> Już beef. Szybko tutaj można. Tu idzie efektem kuli śnieżnej. Jeszcze mu piątkę po tym, jak ci pojechał, żebyś się popłakał, przybierz?
Hubert śmieciu, po co dociskasz kolegę?
No, no i ma rację, ma rację, bo to jest żmija.
Kołaj, kołaj.
To jest żmija, on się uśmiecha.
Jak w ogóle, ej, co trzeba mieć w bani, żeby siedzieć o pierwszej dwadzieścia cztery i wyzywać jeszcze kogoś na czacie?
No, a co trzeba mieć w bani, żeby po tych flikach jeszcze oglądać i robić te live'y, bo my robimy jeszcze live'y.
Ej, ale naprawdę widzowie, ja, ja was podziwiam. W pół do drugiej w nocy, kilka godzin oglądania, wiesz, gali, jeszcze, na dokładnie.
Franek Dola, Hubert to plociuch straszny.
A jak?
O, już nawet nie, nie dyskutuję.
A ten Franek Dola zawsze coś tam, e, coś tam szczypie, no także.
Ciebie ciśnie?
Kiedy wywiad, Hubert? No już właśnie dodajemy.
Nie, no nie spłakał się Kacper, to po prostu... O, żegnamy towarzystwo. Spokojnej drogi, spokojnej drogi. No, jak teraz już trochę na chłodno, ponownie się sporo tutaj działo, natomiast o to nie chcę pytać, zapytam o to, co się działo w walce. Już trochę pewnie emocje opadły. Jak, jak to wszystko oceniasz?
Kurwa, oceniam to tak, że my wykonywaliśmy swój plan, stary, no. Trochę szkoda, że, yy, że Josephowi nerwy nie wytrzymał po tym trzecim faulu, kurwa, który na mnie wykonał Tazy, ale spokojnie, no, ja to jakby jedyne, co odczułem z jego fauli, to był yy, łokieć, kurwa, który był centralnie w tył głowy i wiesz, no i to faktycznie y, mnie za, zakręciło, zamroczyło, ale wiesz, kurwa, słyszę ci ludzie tam wszyscy coś pierdolą, yy, krzyczą, tu nie udawaj tego, wiesz, mówię, kurwa, ty, szybko się składam i wracam, mówię, nie, jeszcze na zakręconej głowie wróciłem, mówię, wjeżdżam w niego, kurwa, yy, impetem i kurwa wjechałem i go rozpierdalałem, tu pyk, tu kurwa korpus, tu kurwa haj, tu kurwa już nawet prawa ręka, lewa, wiesz, a prawo miałem też nie bić, ale to chuj. I ten, i, i łokcie miały być tylko z prawej, nie? Ale kurwa, no już, ja to wiesz, ja go, ja go wypunktowałem tak naprawdę te dwie rundy. On, y, y, ja nie wiem, czy teraz y, jest tak, bo wiem, że w U F C na przykład tak nie jest, ale to nie wiem, czy to jest sens porównywać, ale wiesz, te same obalenia nie, nie są już tak punktowane.
Nie są punktowane, musisz pracować aktywnie.
Dokładnie. Dokładnie. I ja wiedziałem, że on będzie obalał, będzie wchodził, nie, tutaj może czasami mi się uda obronić, czasami może nie, ale y, wiesz, w każdym bądź razie on nic mi, kurwa, takiego nie zrobił w tym, tym był pasywny w tym parterze. Ja go, kurwa, blokowałem, tutaj go zawsze wy-, wykluczałem z tego. No i kurwa co, no i on, on się podpalał, kurwa, robił, kurwa, człowieku jakieś te faule. Józef za trzecim razem nie wypalił, patrzę, kurwa, on mi człowieku zdjął, kurwa, przeciwnika, kurwa, ten leży tak.
<laughs> Nie, nie, ale wiesz co?
Za głowę się złapałem, mówię, kurwa,
Dobra, bo ja się, ja się nie śmieję, bo jego tam nie powinno być. Natomiast on, jak ja patrzyłem, bo ja siedziałem obok i widziałem go po prawej stronie.
człowiek. A sędzia już do mnie mówi, dyskwalifikacja będzie.
No.
Mówię, co kurwa, jak ja tu kurwa patrzę dziesięć sekund do końca, trzecia runda, mówię, wchodzę i przecież go rozwalam. I ten mi rozjęła, nie, no chuj.
No. Ale on leciał z gorszym zamiarem, bo ja mam wrażenie, że on się już nastawiał, żeby tam wypłacić, się tylko powstrzymał i pchnął, no ale nie powinien się tam, nie powinien się tam, on tylko miał tak rękę ustawioną i tylko tak z klaty w niego wpadł.
On go, no?
Tak, tak.
A, myślałem, że on mu jakiegoś fronta wyjebał czy coś.
Nie, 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 tam się nic nie stało tak naprawdę, tylko on powinien, po prostu nie powinien się tam znaleźć jako narożnik.
Po prostu nie powinno być kontaktu żadnego z nim.
No. No.
No, no szkoda, szkoda, bo mi rozjebał troszkę, kurwa, Józef tą walkę, będę musiał mu dać, kurwa, lekcję pokory.
A rozmawialiście coś, czy nie?
Wstępnie, ale teraz właśnie idę, kurwa, z nim pogadać, bo no, no nie będzie go następnym razem w moim narożniku za taką akcję, bo ja nie będę też odpowiadał za takie rzeczy. Ja zostałem zdyskwalifikowany, kurwa, dlatego, bo człowieku, no to zrobił, zrobił, co zrobił, kurwa, no.
No, skoro.
Ja jak, kurwa, plan wiedzieliśmy, że on będzie o, obalał, że on będzie ten, ja miałem tylko przetrzymywać, stójka, stajemy i, i robić, kurwa, wszystko, co trzeba, co, żeby, kurwa, na swoją korzyść tą walkę. No i tak było. Wystarczyło tylko jeszcze tą jebaną trzecią rundę, bo ja, kurwa, byłem świeży tak naprawdę. To wyglądało, że ja nie jestem świeży, ale to miało go mylić. I to miało go mylić, jego to myliło. On myślał, że ja nie jestem świeży. I on wtedy się podpalony podchodził, a ja tu pach, pach i on, kurwa, wiesz, tutaj dostawał. Myślał, że te fronty, yy, rozjebałem sobie trochę nogę od tych kopnięć, ale to tak zawsze mam po walkach, bo dużo kopię tą nogą. I wiesz, i kurwa sobie ładnie blokował te, te korpusy, ale wiedziałem, że będzie, yy, yy, będzie możliwość taka, że on będzie je blokował. I co, no i kurwa, wiesz, kilka tutaj zablokował, to potem dostał na kichy z boku, kurwa, coś już złożył i...
Ale trafiłeś, to było czyste, było słychać.
Tak, tak, to było, ja widziałem, jak on się otwiera, ja myślę podczas walki, ja dlatego, kurwa, tą walkę prowadziłem, kurwa, wiesz, na chłodnej głowie. Ja tu miałem wszystko w porządku, tylko trochę ten łokieć jego też mi, wiesz, musiałem od początku wrócić jakby do walki, nie? A to było koniec pierwszej rundy chyba jakoś.
No ja też ciebie usprawiedliwię, bo były te gwizdy, że tam długo wstawałeś po tym łokciu w tył głowy, natomiast to był czysty gdzieś łokieć w tył głowy, a te ciosy w tył głowy to też często na przykład w boksie zawodowym są często przyczyny poważnych dosyć urazów, dlatego trzeba się wystrzegać tych uderzeń w okolice potylicy, no.
No, kurwa. No tak, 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 tak. I na pewno trzeba, kurwa, odpocząć, kurwa, wiesz, po takim łokciu, a nie pójść i potem przypadkiem znowu dostać w tył głowy, wiesz. Ja też, kurwa, nie chcę tutaj stracić swojego życia, nie, wiesz, co chodzi. A jak ktoś, kurwa, tak fauluje, że wali w tył głowy, no to pokazuje tylko swoją słabość, kurwa, że przegrywa, tak, że nie wie, co ma zrobić. I nagle takie rzeczy się dzieją, no.
No i też pochwalę za drugą rzecz, bo wiem, że z, z trenerem Adrianem, bo widzieliśmy to na storkach, trenowaliście te obrony obaleń i było to widać pod ścianą, że była ta duża świadomość, że od razu łapałeś podchwyty, tak. Szeroko nogi pod ścianę, bioderka wypychałeś, nie dawałeś mu wchodzić za plecy, bo on też często szukał tego wejścia właśnie za plecy.
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. A ja tu nogę wy wyciągałem, wiesz.
Tak.
My to wszystko robiliśmy, co, co mieliśmy robić, stary. Tazy też nie jest jakimś takim gościem, że on na liścia zejdzie. My wiedzieliśmy, co mamy robić, Kurwa, my robiliśmy, przygotowaliśmy wszystko na trzy rundy i kurwa, no i Józef, kurwa, chyba właśnie problem był taki, że on w ogóle z nami nie, nie widział naszej taktyki, co my robimy i w ogóle nie wiedział, że to my wszystko kontrolujemy.
Nie, ale wariował w narożnik.
Się wpierdolił i chuj, i rozjebał.
Wariował w narożniku, wariował w narożniku, wiesz, podchodził do nas, czy ten łokieć był w tył głowy. Był łokieć? A ja mówię, był, no dobra. I wraca, nie? Potem już tam staje, góra, dół, mówię, nie, zaraz coś się stanie, nie?
No nie, eksplodował po prostu, eksplodował, kurwa. A jeszcze, tu, kurwa, tył głowy cały czas mnie, kurwa, powiem ci, boli i tak, kurwa.
No to to warto to kontrolować.
Tak, właśnie tak kontrolujemy, się wpierdolił i chuj, i rozjebał.
Nie, ale wariował w narożnik. Wariował w narożniku, wariował w narożniku, wiesz, podchodził do nas, czy ten łokieć był w tył głowy. Był łokieć? A ja mówię, był, no dobra. I wraca, nie? Potem już tam staje, góra, dół, mówię, nie, zaraz coś się stanie, nie?
No nie, eksplodował po prostu, eksplodował, kurwa. A jeszcze, tu, kurwa, tył głowy cały czas mnie, kurwa, powiem ci, boli i tak, kurwa.
No to to warto to kontrolować.
Tak, właśnie będę to kontrolował teraz, więc na zdrowiu mi zależy przede wszystkim, a nie na pieniądzach, kurwa, pieniądze później gdzieś tam, kurwa, wiesz, zdrowie jest najważniejsze, żeby potem dalej chodzić i, i robić swoje, nie?
Dobra, dzięki, nie trzymam dłużej. Alberto, bez pasa, ale pas jeszcze będzie okazja.
Będzie rewanżyk i teraz mamy, kurwa, podkładkę taką, kurwa, elegancką, przez to, co się odjebało, że rewa- rewanżyk tutaj to jest, kurwa, mus. No i teraz, kurwa, nie będzie tak, że Joseph mi się wpierdoli, bo go, kurwa, nie będzie w narożniku, elo.
Zapraszam do subskrypcji na kropka kanał Fala Prawdy Szoty.